Siemano, tu Bernard ze SnakeBarn. Wyjazd do Cham był rewelacyjny, ale to, co zobaczyłem po powrocie do domu...
Shall we begin?
Po pierwsze, jedna z ciekawszych samic eublefarów lamparcich złożyła przepiękne jajeczka. Zaraz do tego przejdziemy. Po drugie, kolejny znios pytonów królewskich wyszedł sam z jajek, nie czekając, aż ja je natnę. Miało to być właśnie dzisiaj. Dzisiaj miał być film z nacinania, lecz one wyskoczyły parę dni wcześniej i zrobiły mi mega niespodziankę, jak wjechałem tutaj rozpakować zwierzęta. Późno w nocy zabrałem się do pracy, zerknąłem sobie profilaktycznie do inkubatora i bang! Mamy młode pytony królewskie, które zresztą zaraz zobaczycie. Ale najpierw zacznijmy od tej ślicznej samicy e, Eublefara lamparciego odmiany barwnej Green and Tangerine Het Raptor. Zobaczcie, no jest po prostu prześliczna, a zbliża się do wylinki. Cudna. Samica wraca do haremu, a my bierzemy się za szukanie jaj. Oczywiście pojemniczek wypełniony perlitem w stosunku jeden do jednego z wodą. Kopczyk jest zrobiony, więc wiem, że jaja są. Teraz delikatnie będziemy sobie je odgrzebywać. No i szukamy. Na pewno są w tym rejonie. Szukamy, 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 szukamy i mamy, mamy pierwszego tiktaka. Teraz go będziemy musieli delikatnie odgrzebać, żeby nie zmienić jego położenia. Bo samica najprawdopodobniej złożyła jaja gdzieś na weekendzie, więc zarodek pewnie się już przykleił. Delikatnie otwieramy pojemniczek z mokrym perlitem. Standardowo ja mieszam wermikulit czy perlit standardowo jeden do jednego w stosunku wagowym, więc wilgotność powinna być ok. Delikatnie przygrzebiemy, żeby się nie obrócił, ale nie zakopujemy. To jest naprawdę mega ważne. No i bierzemy się za następne. Jest drugie. Już je czuję. Delikatnie wyciągamy. Otrzepiemy delikatnie z ziemi. Wygląda naprawdę na dobre, zapłodnione jajo. Także idzie do pojemnika.
Kontrolnie jeszcze sprawdzimy, czy nie ma tam czegoś więcej, czy jakaś kolejna samica nie złożyła, nie złożyła jaja, ale już najprawdopodobniej mamy tylko te dwa jaja. Nie ma nic. Zatykamy pojemnik z jajkami na szczelnie. Boks do składania jaj trafia z powrotem do samic. Zaraz opiszemy jajka i lecą prosto do inkubatora. Ta samica, zresztą jak wszystkie samice eublefarów lamparcich w tym sezonie, była łączona z samcem Raptor, czyli Eclipse Tremper Albino, więc liczę na bardzo fajne G T Raptory, Cross G T Raptory. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, co z tego wyjdzie. Zanim przejdziemy do pytonów królewskich, bo już się nie mogę doczekać, kiedy je zobaczę, kiedy zobaczę, kiedy pokażę wam, co tam się pokluło. Kilka słów wyjaśnienia odnośnie targów w Hamm. Słuchajcie, na targach w Hamm jest bardzo, ale to bardzo twarda zasada o zakazie robienia zdjęć i nagrywania filmów. Dlatego nie przygotowałem dla was relacji. Ja o miejsce na tych targach, o numer klienta starałem się prawie dwa lata. W takiej sytuacji naprawdę mi jako hodowcy ciężko jest ryzykować nagrywanie filmu kosztem wywalenia z targów i tak naprawdę dożywotniego bana. Historia niektórych polskich wystawców, ale również zagranicznych wystawców pokazuje, że nie warto jest zadzierać z organizatorami tych targów, ponieważ oni są bardzo rygorystyczni w tym temacie i byłem świadkiem, gdy kilku hodowców, którzy złamali regulamin tych targów, dostało dożywotniego bana, więc wiecie, w moim wypadku, żeby nagrać relację, to jest naprawdę zbyt duże ryzyko, więc tej relacji nie ma. Ale w zamian mam dla Was rewelacyjny film w przygotowaniu, bo nakręciłem dwie godziny materiałów. Dla mnie to jest naprawdę sporo, to będzie masa pracy, masa cięcia, masa ogarniania. Ale jak zobaczycie ten efekt końcowy, myślę, że będzie torpeda. Miejsce, które odwiedziłem po targach, do którego trzeba było jeszcze dołożyć kilkadziesiąt kilometrów, żeby się tam przejechać. A wiecie, że droga nie była mała, bo to tysiąc dwieście kilometrów w jedną stronę z mojego domu na targi w Niemczech. Więc jest to naprawdę bardzo długa trasa, jak na weekendowy wypad, ale materiał, myślę, że będzie tego warty. Dobra, przejdźmy już do pytonów królewskich. Łączenie, z którego młode zaraz zobaczycie, nie jest jakieś super torpedowe, nie jest to łączenie mm, pięciogenowych, recesywnych, wizualnych węży, które będą kosztować fortunę, ale jest to łączenie naprawdę dla mnie bardzo ważne, potrzebne do mojego kolejnego projektu. Jest to łączenie samicy Cinnamon Yellow Belly z samcem Piebaldem. Możliwe, że jest tam pastel, ale to jest takie tylko gdybanie, jak coś wyjdzie, to będę mógł to potwierdzić. Przejdźmy zatem do maluchów. Dobra, otwieramy pudło.
Zobaczmy, jak wyglądają te maluszki. Uuu, o kurde, ale śliczne ciemności. Widzicie, że wszystkie z jajek wyszły. Same sobie je ponacinały, same powychodziły. Spinacze out. Zobaczcie, jakie śliczne. <laughs> Ale kociołek ciemności. Bardzo mi się podoba kombo. Jajeczka, puste skorupki. Wyrzucamy. Zobaczcie te śliczne kuleczki. Ale są bombowe. Poważnie, ale są bombowe. Kratka wy, wylatuje. A my przyjrzymy się im teraz z bliska. Zaczynamy. Na pierwszy ogień leci taki młodziak. Po brzuszku i po całej tej, tej jest, wnioskuję, że jest to młody Yellow Belly. Ale zobaczymy, zobaczymy. Zobaczcie, jak ładnie widać markery na piebalda. Jaki czysty brzuszek, ładna linia. Naprawdę rewelacyjny młodziak. Następny normal. Bardzo śliczny, ale też widać rewelacyjne markery na pieda. Kurde, naprawdę, one są takie słodziaki, kulki śliczne, że się w pale nie mieści. Bardzo ciekawy, widać ewidentny wpływ recesywnego genu na tego zwierzaka. I kolejny, drugi już normal. Też sto procent het piebald, jak wszystkie młodziaki z tego łączenia. Naprawdę rewelacyjne. Kurde, zobaczcie na to, na ten, zobaczcie na ten wzór. To jest naprawdę super. A to jest zwykły normal het pied. Czwarty młodziak, Yellow Belly het piebald. Co dziwne, nie widzę tutaj żadnego cynamona, chyba że któryś z tych normali po wylince okaże się cynamon, ale mamy tutaj też piękne Yellow Belly het pied. Kurde, aż jestem ciekawy, jak będą po pierwszej wylince. I będziemy sprawdzać płeć. Śliczny, naprawdę śliczny zwierzak. Prześliczne, zobaczcie na ten piękny stripe. Ach, piękne, wręcz opalizuje na zielono. I przechodzimy chyba do dwóch ostatnich. Tutaj mamy najprawdopodobniej cynamon het pied.
Ale jeszcze, czy jest tutaj Yellow Belly? Raczej wątpię. Zobaczymy e, po pierwszej wylince, ale naprawdę bardzo śliczny, ciemny zwierzak z rewelacyjnymi markerami na piebalda. Kurde, wygląda obłędnie, nie? I na sam koniec myślę, że tutaj wszedł nam Max Combo, czyli Cinnamon Yellow Belly Het Pied. Kurde, ale piękny. Naprawdę. A, coś nie chce mi złapać ostrości. Ale piękne ma te znaczenia. Naprawdę, zobaczcie, jakie ładne alien heady. Mistrzostwo. Ej, nie uciekaj, łobuzie. Mistrzostwo. No chodź, zobaczcie, jaka kulka się z niego zrobiła. Uuu, oja, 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 oja. Zobaczcie na ten rewelacyjny przebłysk tutaj na ogonie. To już świadczy o tym, że te zwierzaki są na bank sto procent het pied. No prześliczny młodziak. Kurde, zobaczymy po pierwszej wylince. Fajnie by było, jakby był samicą. Jak nie, no to będziemy kminić dalej, nie? Ale <laughs> te małe kuleczki są po prostu przeobłędne. System e, ich obrony, zamiany w kulkę, schowania głowy, no stąd się wzięła ich anglojęzyczna nazwa. Naprawdę obłęd. Pełen sukces. Sześć jaj, sześć zdrowych maluchów. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. I pomimo tego, że geny może się jakoś nie rozłożyły superancko, ale mam sześć pięknych wężyków, sto procent het piebald, które moim zdaniem przybliżą do naprawdę fajnych projektów. Tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak się podobało, łapka w górę, jak nie, to w dół. Wasze zdanie się liczy. Ja wracam do sprzątania. Wy spędźcie miło ten tydzień. Widzimy się w następnym odcinku w czwartek. Miłego tygodnia i do zobaczenia. Hej!